Cześć, z tej strony Xlendi. Dzisiaj wielki pojedynek dwóch myszek, czyli Logitecha G102 Lightsync z Klimem Blaze, myszką bezprzewodową. Także zanim jeszcze przejdziemy do tej recenzji, zostawcie suba, dajcie lajka, wbijcie Instagramka Xken12, dajcie obsa, wbijcie na TikToka Mini wrócił 2 też, dajcie obsa, jak ktoś chce płacić coś na Tipply, to macie link, jak wejdziecie na kanał, to jest pierwszy link do Tipply, także zapraszam serdecznie do wpłacania, jak ktoś chce, jak ktoś mnie lubi, jak ktoś mnie chce, ktoś mnie wesprzeć, to zapraszam, żebyście wpłacali. Bardzo podziękuję za każdą złotóweczkę, naprawdę mordeczki. I to już nie będę kurwa przedłużał tylko wstępu, tak jest strasznie długi. To przejdziemy sobie do pojedynku. Zacznijmy sobie oczywiście od designu. I zacznijmy sobie od Klima. Jeśli chodzi o design Klima, on jest dość prosty, ale też dość ciekawy. Tutaj ciekawe mamy te jakby przycisk główne. Jakby może się podobać, jest on jakby ten dość no ciekawy. Jak mówię, mamy tą myszkę w kolorze białym, śnieżnej bieli i jakby z akcentami szarości i trochę z akcentami no szarości po prostu. Także to może się podobać i mi się podoba ten design. I co, przejdziemy sobie do Logitecha. Jeśli chodzi o Logitecha, on jest dość, ten design też prosty, ale też ciekawy. Mamy tutaj też połączenie szarości z bielą i jakby wiecie, ta myszka jest dość owalna, także też może to się podobać, jeśli chodzi o to. Także przejdźmy sobie dalej do wykonania.
Jeśli chodzi o wykonanie, zacznijmy sobie od Logitecha. Mamy tutaj plastik praktycznie wszędzie na całej tej powierzchni myszki i jakby ten plastik naprawdę jest bardzo dobrej jakości, nic się nie trzeszczy, nic się nie ugina, jest bardzo fajnie wykonany po prostu ten plastik. No i teraz przejdźmy sobie do Klima. Jeśli chodzi o Klima, też mamy tutaj aby plastik, jeśli chodzi o materiał użyte i jakby ten plastik uważam też jest bardzo fajnie wykonany i wytrzymały po prostu.
Przejdźmy sobie mordeczki do jakby świecenia, czyli do podświetlenia tych myszek. Mamy wykonanie jakby omówione i zacznijmy sobie teraz od Klima, jak wcześniej zaczęliśmy sobie od Logitecha. Jeśli chodzi o świecenie tutaj w Klimie, mamy tutaj świecące logo, mamy tutaj świecącą listwę wokół całej myszki. Oczywiście to jest podświetlenie RGB i tutaj włączamy to podświetlenie jakby z tyłu tej myszki i tak to wygląda. Jakby uważam, że to jest bardzo ładne podświetlenie. Tutaj wokół całej myszki nam się te kolory zmieniają i one zostają takie, wiecie, odbicie na podkładce, szczególnie, wiecie, takiej szarej, białej.
I jakby to świecenie naprawdę jest ładne, też świeci nam się logo, jakby właśnie i on tak miga. I też w zależności jakie mamy DPI, taki na kolor nam się świeci tutaj logo. Także tak to wygląda. Przejdźmy sobie do Logitecha. Jeśli chodzi o Logitecha, mamy tutaj świecące logo, mamy tą listwę wokół też myszki, też RGB, tylko że w Logitechu to się, widzowie, nazywa LightSync. Właśnie mamy swoją nazwę podświetlenia w myszkach. Także podłączmy sobie do komputera. I tak to się prezentuje, mordeczki, to świecenie. Jak mówię, świeci nam się logo i ta listwa, naprawdę też to fajnie wygląda. I też uważam, że to podświetlenie jest brzydkie, jest fajne, jest ładne. Też zostawię to odbicie na podkładce mojej. I jakby fajnie to świeci. Ogółem te dwie myszki fajnie świecą. Przejdźmy sobie dalej do wagi.
Jeśli chodzi o wagę, to zacznijmy sobie od Klima sobie zacznijmy. Mordeczki, jeśli chodzi o jego wagę, on waży 110 gram i naprawdę no trochę czuć tą wagę, ale nie jakoś tak bardzo i uważam, że to jest dość mało jak na myszkę przewodową, ale mogłoby być szczerze mniejsza ta waga, po prostu.
Jeśli chodzi o funkcjonalność, przejdźmy sobie do funkcjonalności. Mamy włącznik i wyłącznik od LEDów i włącznik i wyłącznik od samej myszki, także to jest fajnie rozdzielone. I mamy też jakby sensor umieszczony tak, wiecie, nie na środku, tylko po prawej. Tak trochę, wiecie, dziwnie, nietypowo. I co jeszcze, jeśli chodzi o funkcjonalność, mamy jakby przycisk ten, główne mamy przyciski dwa, mamy przycisk od DPI, który działa dość spoko, mamy przyciski boczne, które odpowiadają za właśnie przywijanie do przodu lub do tyłu kart w przeglądarce na przykład. No i jeśli chodzi o dalszą funkcjonalność, jak bierzemy do góry, to nam się DPI zwiększa, jak weźmiemy na dół, to nam się DPI zmniejsza. Mamy tutaj 10 000 DPI, jeśli chodzi o to, i możemy sobie właśnie zmieniać. Mamy też, widzowie, Picsarta 3.3 25, jeśli chodzi o sensor, także nie jest najgorzej, naprawdę jest to w miarę dobry sensor. Mamy oczywiście scroll, który działa bardzo fajnie. Możemy sobie go klikać i mamy port USB-C do ładowania samej myszeczki.
I co jeszcze? Mamy łączność właśnie 2,4 GHz, nie możemy przez Bluetooth właśnie połączyć tej myszki z telefonem lub coś takiego. To jest to dla mnie trochę taki minus. No i co jeszcze mogę powiedzieć? No, mamy też jakby i dość trochę spore opóźnienie, jeśli chodzi o ruch myszki. Mamy 5 ślizgaczy i co, widzowie? Tyle będzie z tej funkcjonalności tej myszki. Przejdźmy sobie dalej do Logitecha. Dobra, przejdźmy sobie teraz do Logitecha. Jeśli chodzi o Logitecha, o jego funkcjonalność, mamy przyciski właśnie główne, dwa mamy przyciski boczne, mamy przycisk od DPI, którym zmieniamy DPI, mamy 5 poziomów tego DPI i nam się logo nie zmienia jak w przypadku Klima, jego świecenia, jak zmieniamy DPI. Mamy też właśnie 4 ślizgacze, mamy sensor tego, nie pamiętam, jaki mamy tutaj sensor w tej myszce w Logitechu i co jeszcze mamy, to podświetlenie i jakby ta myszka jest przewodowa, także nie mamy tutaj żadnych portów USB-C ani nic takiego. I te dwa porty, znaczy te dwa <laughs> przyciski boczne odpowiadają za tą samą funkcję co w Klimie, czyli też cofanie i jakby do przodu, do tyłu w jakiejś przeglądarce. I jakby mamy tutaj 8000 DPI i też możemy właśnie regulować, jak mówiłem, poziom. Mamy jakby pamięć wbudowaną, mamy też jakby jedną milisekundę reakcji tej myszki. Mamy też programowalne przyciski w tej myszce.
Przejdźmy sobie do łączności. Jeśli chodzi o łączność, tutaj ten Klim łączy się dzięki donglowi, który łączy się przez Wi-Fi 2,4 GHz. Nie mamy tutaj Bluetooth w tej myszce, niestety nie możemy się z telefonem połączyć, żeby mieć jakiś tam jakby ten przewagę nad innymi graczami w jakiejś grze mobilnej. I to jest ciulowe trochę, moim zdaniem. I jakby są tam lekkie opóźnienia naprawdę, no widzę, że jakby czasami ta myszka przycina, jakby się ją rusza, ten kursor się zacina i to właśnie są takie rzeczy związane z tą łącznością przez Wi-Fi, jakby takie minusy. Ale to rzadko mi się zdarza, szczerze, ale jak się zdarza, to się bardzo no, wkurzające to jest i jakby to jest właśnie minus tej myszki, że to opóźnienia są no, widoczne na ekranie. Jeśli chodzi o Logitecha, tutaj możemy się połączyć jedynie przez USB-A do komputera, to jest myszka Przewodowa i nie mam innej opcji, jakby, także tak to wygląda. A jeszcze bym zapomniał, że tutaj w tym klimie możemy sobie podłączyć kabel i możemy no też się do komputera jakby tutaj przewodowo, jakby jak nam się myszka rozładuje, to możemy przewodowo do komputera się połączyć z naszym komputerem, czyli możemy podpiąć kabel właśnie USB-C do USB-A, znaczy USB-C do USB-A, żeby, wiecie, żeby nam tutaj myszka działała jako myszka przewodowa, po prostu jak nam się rozładuje. I co, widzowie, przejdźmy sobie dalej. Przejdźmy sobie, widzowie, do brzmienia tych przycisków, jak one brzmią. Teraz przejdźmy sobie do tego klima. Także tak, mordeczki, brzmią te myszki, jakby ich przyciski, jak możecie napisać, jak wam się te dźwięki podobają. I uważam, że tutaj cichsze dźwięki tych przycisków ma Logitech. Jakby tutaj te dźwięki są, wiecie, cichsze i są w miarę do siebie podobne, a w tej drugiej myszce no jakby te przyciski no po prostu inaczej brzmią, głośniej niektóre brzmią, jakby ten dźwięk nie jest taki sam. Jak uważam, to może denerwować te brzmienie tych przycisków. Jeśli chodzi o to, mnie by denerwował. Także tutaj pod względem brzmienia przycisków wygrywa Logitech, bo jakby ma cichsze te przyciski i jakby no po prostu mają ten sam dźwięk, a w tym klimie no nie mają tego samego dźwięku i to jest dziwne moim zdaniem, że te przyciski no brzmią po prostu od siebie ten inaczej. I co? Przejdźmy sobie, widzowie, dalej.
Dokładnie przejdźmy sobie, widzowie, do ceny. Jeśli chodzi o cenę, zacznijmy sobie od I od której by zacząć? Zacznijmy sobie od Klima. Jeśli chodzi o Klima, on kosztował mnie około 50 używany, bo ja kupiłem używaną tą myszkę, ale widziałem nową za jakieś 130-40, tak właśnie bezprzewodową Klima właśnie Blaze'a i jakby uważam, że to jest bardzo fajna cena za taką bezprzewodową myszkę i naprawdę w tej cenie no jest ona dobra, jakby spełnia moje tutaj oczekiwania, naprawdę polecam każdemu tą myszeczkę. No, także widzowie, przejdźmy sobie dalej do Logitecha. Jeśli chodzi o Logitecha, zapłaciłem za niego około 100 i uważam, że w tej cenie ta myszka no robi robotę, naprawdę polecam każdemu, jak ktoś potrzebuje solidnie myszki do stówę, jakby nie potrzebuje mieć jakiejś bezprzewodowej, jakby lubi myszki na kabel, to naprawdę do stówy to jest no jedna z lepszych myszek i jakby to też jest właśnie myszka Logitecha, także tutaj też marka właśnie po prostu płacicie za jakość, bo Logitech to jest, wiecie, jakość, jakby widać w tej myszce, że jest to najlepsza moim zdaniem myszka do 100 zł. G102 naprawdę bardzo polecam.
Dobra, widzowie, przejdźmy sobie do finału. Jeśli chodzi o finał, zwycięzcą jest tutaj wielkie brawa dla Logitecha, mordeczki. On, mimo że wiecie, to jest myszka przewodowa, a ja odkąd mam tą bezprzewodową, czyli Klima, to uważam, że myszki przewodowe są trochę ciulowe, ale pod względem takiej, wiecie, myszki, że dla jakiegoś gamera albo dla osoby, która szuka jak najlepszej myszki jakby w ogóle do 100 lub 120, jakby jeśli chodzi o myszki, to jakby uważam, że taki Logitech no bije pod niektórymi względami tutaj tego Klima, który no ma swoje wady i te wady są dla mnie trochę uciążliwe, te jakby te opóźnienia jakby związane z tym kursorem i parę tam innych rzeczy. I jakby uważam, że Logitech wygrywa ten pojedynek, jakby tą walkę z tą drugą myszką. Moim zdaniem po prostu jakby co widzowie, nie będę już was tutaj trzymał więcej, po prostu zwycięzcą jest Logitech. Jeszcze zanim skończymy ten odcinek, to zostawcie suba, dajcie lajka, wbijcie Instagramka i skin 11 i co, widzicie, to Kamili wrzucił dwa, też dajcie koniecznie tego obstawicie też na Tipply, macie link w pierwszej linijce, jak wejdziecie na kanał, to macie od razu link do Tipply, to możecie tam wpłacić, bardzo podziękuję za każdą złotóweczkę, za każde pieniążki, naprawdę będzie to dla mnie bardzo, bardzo, bardzo fajne jakby uczucie, że ktoś mnie wspiera, także podziękuję bardzo serdecznie i co już nie będę tutaj was trzymał.
Do następnych filmów. Elo i cześć!